Witajcie. Wiem, że długo mnie nie słyszeliście. Ja jestem oczywiście BAD DAD, a to jest Fantasy Blacksmith, czyli symulator kowala w świecie fantasy. Zobaczyłem tą gierkę dosłownie przez chwilę na YouTubie i od razu zachciało mi się w nią zagrać. Więc właśnie chciałbym przejść ją razem z wami. To jest pierwsze uruchomienie gry, więc ja, o pardon, to muszę sobie tutaj schować. Więc ja tak właściwie nic nie widzę, nie widziałem, jak gra działa, tylko ten filmik na YouTubie, co widziałem, i to wszystko. Więc będę się uczył razem z wami. Stwórzmy sobie, nazwijmy swojego kowala. Jak się nazywa? Edward. Niech będzie. I want to be the best blacksmith in these lands. I need to be at the top of the list. It will not be easy. I will have to comprehend blacksmithing and also mining, enchantment, damage craft and running magic. Ok, WASD, Hands 1, Tongs or Q 2. Grab to X albo 4, R albo ten. X, R, E, OK. Control to crouch. Fantasy, smelting. Tak. Aha, mam nadzieję, że tą książeczkę. O, pardon. Już sobie w ustawieniach. Gdzie jest? Mouse. Mouse sensitive trochę zmniejszyć. Ok. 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 Press Y to see abilities that you can level up. Ok, czyli możemy kopanie, forging, czyli wytapianie, sharpening, ostrzenie i assembling. Dobra. To make first. Ok, press G to close. Dobra, więc robimy nasz pierwszy miecz. Co to jest? Use map to buy a bronze ingot and make a sword draft. Use plus to set the materials to handle. Więc idziemy do mapy, village, forge. Musimy kupić brąz. Aha, no dobra. Price, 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 czyli który wybierzemy. Niech będzie. Ile w ogóle mamy pieniędzy? Widać czy nie? Aha, tutaj pokazuję cały ten. Tutaj niech będzie zwykła. Tutaj do góry.
Tutaj weźmiemy sobie, niech będzie grube. Drugie też będzie grube, trzecie niech będzie z ostrzem, czwarte też z ostrzem, a końcówka będzie też zaostrzona. Zrobiliśmy taki miecz maczugę. Innych nie mam. Ok. Co to jest? Iron Oak, drewno. Cut your bank. W tym mamy to. Dobra, kupmy to na razie. Take a coal box and throw into the furnace. Tak, ktoś tutaj pukał. Oh, hello sir, I want to buy a cheap sword below. Do you have this one? You can take only the customer order at a time. You will have 20 minutes to complete. No. Bye. Aha, czyli mieliśmy stworzyć miecz i wtedy go sprzedać. No dobrze, dobrze. Najpierw zróbmy w takim razie pierwszy nasz miecz, żeby zrozumieć, jak wszystko działa. Okej, skrzynka węgla. No, chyba dobrze się pali. Co to jest takiego? Aha, termometr. Okej. Co możemy zrobić? Tutaj mamy beczkę, tutaj mamy kowadło. Gdzie mam młot może? Co to jest? Aha, to jest sama ta. O, przyszła nasza garda. Aha, i to my możemy gdzieś dać. Dobra, na razie. Nie, weź to. Połóżmy tutaj i kupmy sobie sam brąz. Tak, kupić. Mapa, wioska, brąz. Wyczyścić materiał brąz, to nie to w takim razie. W takim razie szukamy tutaj miejsce, gdzie będziemy mogli kupić. Czy jak to kupić? No. Czyli jednak tutaj mam wybrać miecz. Ale jak, dlaczego nie mogę kliknąć dodaj sword? O, teraz mogę. Kup wszystko. Dobra. Po 20 minutach dowiedziałem się w końcu, co mam robić. <laughs> Tak wiem, tak wiem, nie ogarnięty, tak wiem, nie ten. Czekamy na... A co będzie? Aha, tutaj nie mogę wchodzić. No okej, okej.
Czekamy, aż przyjdzie nasz ten. Skąd mam wziąć jeszcze młot? W sumie jestem ciekaw. To jest ten, 5, 6. Ok, przyjechał nasz metal. Dobra. Więc co mamy zrobić z metalem? Nagrzać go. Skrzynka węgla. Termometr. Tak, wyłącz to. Jeszcze więcej trzeba. Dawaj, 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 kowalu. 600. Już jesteśmy blisko. Tam chyba przy 700 albo przy 800. Okej. Jeszcze dwa razy. Tap. Nie, wróć. Metal, metal, metal. Okej. Powoli, powoli, powoli. Robimy, żeby nasz miecz wyglądał jak miecz. Krasnoludzka ręka powoli, po trochę tworzy dobry miecz. Tak jest. Po dwa uderzenia teraz. Dawaj, dawaj, tutaj też troszeczkę. O, chyba już ostygł. Więc bierzemy jeszcze raz. Kładziemy i grzejemy. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 4. Jaka tam temperatura? O, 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 ładnie. Jeszcze raz. Nie mówcie, że już schudł. Nie zrobiony, dobra. Jeszcze raz do ognia. Grzej się, grzej. Mój mieczu piękny, przeładny. Dawaj szybciej, podgrzej go tam.
Dobrze już ogrzany. Ok. I dokończamy teraz. Ładnie. I idziemy górą. Tap. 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 Ładnie zrobione. Teraz dół. Zrobione. Też dół. 3 i 4. 5. Zrobione. Kolejnych 5 uderzeń. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Aha, już schudł. Dobra. Mam nadzieję, że mi węgla nie zabraknie. I jeszcze raz. Góra. Ładnie zrobiony. Raz, 2, 3, 4, 5. Raz, 2, 3, 4. Nie! Uff, uff. Zrobiony. Teraz bierzemy miecz do oleju. Nie wiem, co to w sumie jest. Ok. I do wody. O, pięknie, pięknie, pięknie. Piękny miecz. Ok, czy tutaj już możemy składać? Dobra. No, ok. Pump ładnie. Pump ładnie. 85. Dobra, następny. Drewniany. Raz. Też słabo. Uuu, 100, ładnie. I ostatnia część dla naszego pięknego miecza. Raz. Dwa. Trzy. Czyli 80 i 55. Piękny miecz. Idziemy ustawić sobie na górę, żebyśmy mogli w końcu go sprzedać. Customer order. Cena. Ok, za 132 możemy sprzedać. Świetnie. Tak, temper no overheated. A, czyli możemy sprzedać od razu. Ok. Dostaliśmy 3 punkty. Coś możemy ulepszyć? Jeszcze nie. Ale możemy na przykład zapisać. Ja bym zapisał. Dobra, i na tym skończymy. Nasz pierwszy miecz gotowy z brązu. Trochę na początku nie ogarnąłem sterowania, lecz teraz już jestem profesjonalnym kowalem. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku oczywiście. Pa, pa.